Czy um, kiedykolwiek zastanawialiście się, skąd e, naprawdę pochodzi złoto w waszej biżuterii? Uwaga, nie mówię o kopalniach na Ziemi, ale o gwiazdach, które e, eksplodują w kosmosie, tworząc skarby, które nosimy. Brzmi jak science fiction? To nauka, która zmieni wasze spojrzenie na wszechświat. Witajcie na kanale Kosmiczne Innowacje. Dziś ruszamy w kosmiczną podróż, by odkryć, jak gwiazdy i supernowe działają jak fabryki pierwiastków, w tym złota, które lśni na naszych palcach. Zacznijmy od podstaw. Gwiazdy to nie e, tylko piękne światełka na niebie. To gigantyczne piece jądrowe. W ich jądrach wodór zamienia się w hel, uwalniając energię, która napędza ich blask. Ale co ciekawe, mniejsze gwiazdy, jak nasze Słońce, zatrzymują się na e, lekkich pierwiastkach, takich jak węgiel czy, czy, czy tlen. To giganty kosmosu mają moc, by pójść dalej. I tu zaczyna się magia. W masywnych gwiazdach, gdy paliwo się kończy, jądro zapada się pod własnym ciężarem. Co wtedy? Eksplozja supernowej. Te potężne wybuchy są jak kosmiczne kuźnie. W ułamkach sekund produkują pierwiastki cięższe niż żelazo. Ale złoto? Ono wymaga czegoś jeszcze bardziej ekstremalnego. Badania z dwa tysiące siedemnastego roku opublikowane w Nature pokazały, że zderzenia gwiazd neutronowych, ultragęstych pozostałości po supernowych, mogą być kluczem. W takich kolizjach zachodzi tak zwany proces R, czyli szybki wychwyt neutronów, który dosłownie bombarduje atomy, tworząc złoto i inne rzadkie metale. A jak to złoto trafia na Ziemię? Wyobraźcie sobie, miliardy lat temu kosmiczny pył nasycony tymi pierwiastkami skondensował się w nasz Układ Słoneczny. Według naukowców z M I T meteoryty i asteroidy mogły dostarczyć złoto na młodą Ziemię. To nie przypadek, że w niektórych kraterach w Kanadzie czy Australii znajdujemy ślady tych kosmicznych skarbów. Co jeszcze fascynuje? Procesy te mogą być przyszłością technologii. Jeśli opanujemy syntezę pierwiastków w laboratoriach, możemy tworzyć złoto na Ziemi, choć na razie to marzenie rodem z alchemii. Ale kto wie, co przyniesie przyszłość. Zatem, gdy następnym razem spojrzycie na złotą bransoletkę, pomyślcie, to nie tylko metal, to kawałek gwiazdy, który przetrwał miliardy lat, by trafić do was. Jakie inne sekrety kosmosu nosimy na co dzień? Dajcie znać w komentarzach i subskrybujcie Kosmiczne Innowacje, by nie przegapić kolejnych przełomów.